Yo.
Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Cię w ten piękny dzień. Dzisiaj zaliczamy sesyjkę na czereśni, standardowo, klasycznie. Cieszę się, że po ostatnim tygodniu, trudnym tygodniu, tak mocnym tygodniu, bardzo intensywnym, właśnie związanym z otwarciem sklepu dirtowy.pl, udało się dzisiaj wyskoczyć w niedzielę na rower. Mega jaram się i jest też ekipa, są chłopaki i leci Stachu. O! Stachu leci z popraweczką, natomiast ja chciałbym Wam bardzo podziękować za tak miłe przyjęcie pod ostatnim filmem i ogólnie w komentarzach. Mega jaram się, że tak to wyszło.
Ej, no co jest? No czemu ja robię tej whipa?
Jak chcecie być na vlogasku, to wytyczam dla Was misję. Co kilka skoków, podgrabienie grabkami lądowania. Co Wy na to?
Dostali ten... Spoko.
Młodzi zaangażowani, o to chodzi.
No.
Jak zagrabisz, to masz misję. Ładny tire grab dla widzów.
Dobra.
Cyk. Chyba za dużo na skateparku jeździsz, co?
No.
Na tym kanale mówi się na coś takiego kozacki T-Bogan.
O, super. <laughs> Cieszę się.
Yo! No.
Wow, tu mi noga spadła.
Stachu cię zdisował.
No bo mi noga spadła.
Elegancko.
No.
Dirtowy.pl strona. Chodźcie, pozdrawiam.
I to nie było wyreżyserowane jak coś. Jako że widzowie już widzieli ten odcinek, jak wrażenia po serwisie?
Elegancko, rowerek działa, cena spoko i czas oczekiwania też zarąbiście. Polecajko, dirtowybubu.pl.
Karolu, teraz twoje kilka słów.
Na temat czego?
Yo!
Ładnie. Fajnie, tylko konkurencję mi robi trochę. Spoko, ja widziałem ten sklep, to fajnie jest. Fajnie to wygląda wszystko, nie jest tak, wiesz, na odpierdziel zrobione, tylko tak...
Prawdziwy sklep.
Ale za tą reklamę to dasz po zniżce jakąś ramę.
Jadą kolejni rajderzy. Witamy, dzień dobry. I zbieramy recenzję od razu. Do wszystkich podchodzę i się pytam, co sądzisz o sklepie dirtowy.pl.
Uważam, że to jest najlepszy sklep w Polsce, lepszy niż... <laughs> Nie no, nie będę konkurencji wymieniał. Najlepszy sklep w Polsce, kupujcie u Dirtowego Bubu, pamiętajcie.
Dobry sklep, polecam.
No dobry, dobry.
Dobry. Rozliczymy się potem.
Najlepszy sklep rowerowy w Polsce.
Najlepszy
Na podstawie naszej miejscówki stwierdzam, że 10 na 10 osób poleca stronę dirtowy.pl. 10 na 10, jest nas 10, 10 poleca. Yo!
Wow!
Bogan.
Tibigo...
<laughs> Utnę.
Dobra, utnij to. Tibogan.
Teraz szybkie pytanie do widzów. Czy Jeep powinien być zdelegalizowany? Dajcie znać.
No, też będę miał idealnego.
Go będzie miał. Takiego młodemu złożymy w czwartek.
No, fajny.
Cyk.
O, to było to!
Yo!
Powiedz, jak to zrobić.
Wiesz co, Stachu?
One...
Ja tobie pokażę, dobra? Ale nakręcisz.
Dobra. No. O!
Yo. Zaliczone, zaliczone. Kurde.
Co jest teraz?
Yo.
Teraz jakaś trójka dla widza.
Oczywiście.
3-6 bar!
Dorszu nowy operator. Siema, to ja. Yo. Czyżby znowu? O, 3-6, yo.
Ty, nawet odjechane.
Yo. Oj. Yo. Yo. Pięknie odjechana.
Wylądowane.
Ładna, nie?
No.
Yo, tarcza. Yo! Oj, oj, oj. Yo. Backflip dwa bary? Albo backflip bar.
Nie.
No to nie wiem co. Foot can? Czy jakoś tak?
No foot can?
No, no foot can.
Dobra.
Bubu i dla mnie no foot cana i zobaczymy, jak mu wyjdzie. Pozdro. Myślę, że wyjdzie mu. No i ciul. Yo!
Nie, nie cofnąłem go.
Bubu mówi, że do powtórki było podparty. Lecimy. Yo! Aj, aj, aj.
Bez dobicia nie ma życia.
Bubu jeszcze raz robi no foot cana. No, nie wyszło mu. Ale da radę. Myślę, że zrobi. No i co? Powodzenia. Yo!
Ej, no ale był czas.
I kolega chce sui do bara robić. Powodzenia mu życzę. No i teraz do chyba Bubu. Yo! Dobrze. A co poszło nie tak w wcześniejszych próbach?
Poleciałem strasznie daleko i nie dał rady tego ustać. Ja teraz nie był aż tak mocno dogięty, jak chciałem, ale podmieniam teraz sztuczkę i zrobię to, co próbuje zrobić Karol, czyli sui do bara. Zobaczymy, czy zrobię z bomby, czy nie zrobię z bomby. Nie robiłem jeszcze dzisiaj sui. A może w sumie zacznę sobie od sui. To jest dobry pomysł, nie?
No.
To było zliczone?
Yo!
Nie, to nie to.
Podparte!
To jeszcze nie to.
Dasz radę! Yo!
No i gitarka.
Nie.
Żółwiczek, teraz pokaż jakąś sztuczkę dla widzów. Yo!
Ty!
Tej rysy tu nie było. Ale żółwiczek za próbę. Mega szacun. Do szatni. Miły, pokaż koszulkę, może mnie nie zdejmą na YouTubie za to.
Nie, myślę, że nie.
Można się tłumaczyć, że nie zna się angielskiego. Yo! Dawaj to jeszcze raz, byku. Mega dobrze było. <laughs> Fake Sis Police jedzie do ciebie.
O nie, o nie.
No.
No teraz było super, nie? One hand to.
A jeśli by...
O.
Jest!
No, ma to. Yo! Dobre.
Dobre będzie.
Dobra próba, naprawdę dobra próba. O! Nie żeby coś, ale nauczyłeś się.
Poka jak to wyszło.
Daję piąteczkę. Widzowie napiszą w komentarzu, czy to jest zaliczony pierwszy Unturn w życiu. Ja myślę, że zaliczony.
Nie. No ja też myślę, że zaliczone, ale wolę przecierę. O bark. Wtedy jest w pewności zaliczenie.
No. Tutaj nie ma śladu na koszulce.
To nic nie ma.
Nie ma Unturna.
Dobrze.
Yo!
Ładnie. Już coraz bardziej.
Yo! Jej!
Nagrałem to.
<laughs>
Nice.
Zajebiście.
Yo! Kurczę. Yo, mega dobre.
Yo.
O.
No tak wyjaśnię.
Yo!
Yo. Szkoda, że się ta gleba nie nagrała, nie?
No.
By była mocna pamiąteczka.
No szkoda, szkoda.
Tomkowi będziemy składać rower w przyszłym odcinku. Mimo to na rowerze właśnie takim bardziej XC ciśnie u nas dużą hopę i myślę, że to będzie naprawdę, naprawdę rozwijający się zawodnik. Dobrze widzieć nowe twarze latające dużą hopę, to zawsze cieszy. Też był taki mój zamysł na tą hopę w ostatnim czasie, żeby ją zrobić w taki sposób, żeby mógł ją skoczyć każdy, kto ogarnia właśnie takie hopy, żeby się nie bał i żeby mógł ją skakać. Także myślę, że plan jest zrealizowany. Mówię, że się hopa zmieniła i że teraz da radę ją skoczyć.
No da radę. Fajne, polecam.
Dobra, słuchajcie tego. Robię double bara.
Yo! Yo.